Witam w kolejnym odcinku UFO Historii. Od pewnego czasu słychać o nim coraz głośniej. Katastrofalne ujawnienie. Straszą nim ludzie związani z ruchem Disclosure, ale definiują je bardzo różnie, w zależności od tego, czy postrzega się je z perspektywy Stanów Zjednoczonych, czy całej ludzkości. Jego najprostsza definicja mówi, że jest to niespodziewane ujawnienie informacji o UFO bądź UAP, albo też istotach nieludzkich, zwanych dawniej obcymi, na które ludzkość nie jest gotowa i których to informacji nie da się kontrolować, nie da się kontrolować ich rozprzestrzeniania. Czy to kolejne hasełko propagandowe związane z ruchem ujawnienie? Koniec końców te informacje, na które ludzkość ma nie być gotowa, nie odbiegają przecież od teorii, które krążą od kilkudziesięciu lat, niekiedy są to teorie konspiracyjne. A może jest inaczej i prawda o UFO i obcych odbiega tak daleko od popularnych wyobrażeń, że mogłaby wywołać szok poznawczy i paraliż społeczny, który wstrząsnąłby posadami cywilizacji. Jest też trzecia możliwość. Chodzi może raczej o obawy związane z buntem przeciwko pewnym kręgom, które utrzymują w tajemnicy wiedzę, jaka mogłaby popchnąć ludzkość do przodu i wprowadzić nas w XXI wiek. O tym więcej w dzisiejszym odcinku UFO Historii. Przypominam o wcześniejszych filmach i możliwościach kontaktu ze mną pod adresem ufohistorie@gmail.com. Oczywiście dziękuję za wsparcie, dziękuję za komentarze i cóż, zaczynajmy. Moi drodzy, jak pamiętacie, wielokrotnie podkreślałem, że ujawnienie Disclosure to jest projekt wielopoziomowy. I jedną z płaszczyzn jest powolne ujawnianie informacji, ale nie przez rząd, nie przez służby, jak chciała ta ustawa UAPDA Chucka Schumera, tylko przez ludzi zgromadzonych wokół tego projektu. Aktywistów, działaczy, lobbystów, takich jak Christopher Mellon, jak Daniel Sheehan, Luis Elizondo, no i oczywiście David Grusch. Stopniowo ludzie ci ujawniają różnego kalibru informacje rzucające coraz więcej światła na problem. Zaczęło się od artykułu Leslie Kean w The New York Times, a dzisiaj Daniel Sheehan mówi nam już, które konkretnie firmy mogą korzystać z technologii przejętej z obiektów UAP. Jest to więc taka informacyjna kula śniegowa. Zobaczcie to na przykładach. Grusch w połowie roku mówi oględnie bardzo o tajnych programach, o istotach nieludzkich, potem w kongresie potwierdza istnienie jakiegoś materiału biologicznego, potem w listopadzie 2023 roku mówi o różnorodności tego materiału. Oczywiście on cały czas podkreśla, że istnieją tajne programy badające przejęte obiekty UFO i że ktoś z tych technologii korzysta. Grusch dodaje, że inne kraje też mają tego typu obiekty, też prowadzą nad nimi jakieś projekty badawcze. No i chociaż on nie może powiedzieć, który to kraj posiada UFO, nawet gdybyśmy próbowali zgadnąć, pewnie by nam się nie udało, dodaje.
Ostatecznie pod koniec 2023 roku Grusch zapowiada kolejne przełomowe oświadczenia. Z kolei wspomniany Daniel Sheehan wpierw ujawnia istnienie innych sygnalistów, którzy mówią o dziwnych rzeczach, którzy widzieli te pojazdy, byli nawet w środku. Potem twierdzi, że amerykański program rządowy może korzystać z technologii skopiowanych drogą inżynierii wstecznej z rozbitych obiektów UAP. Podaje konkretne miejsca i nazwy firm. Gdzieś tam w międzyczasie, pod koniec 2023 roku pojawiają się informacje o Office of Global Access, czyli tej jednostce CIA, która miała przejmować wraki UFO. Natomiast pod koniec roku, w drugiej połowie grudnia, na stronie Deliberation czytamy, uwaga, że według jednego z informatorów nieludzkie obiekty UAP rozbijają się dlatego, że wdają się w potyczki z innymi, równie nieludzkimi obiektami UAP. Tak, dobrze rozumiecie, kosmici mają się na Ziemi bić między sobą. Zauważacie tą informacyjną kulę śniegową, tak? Wniosek jest taki, że ujawnienie Disclosure postępuje tylko innymi kanałami, o czym mówiłem już wcześniej. Dociera się do wąskiego grona, nie do całej opinii publicznej, tylko do wąskiego grona ludzi, którzy są zainteresowani zjawiskiem UFO, bo zauważcie sobie też, że w tak zwanym mainstreamie UFO zagościło po przesłuchaniu Gruscha w kongresie i jego dwóch kolegów, ale na krótko. Większość mediów głównego nurtu przestała śledzić losy ujawnienia ustawy Schumera. Ogólnie warto zwrócić na to uwagę, ponieważ my czasem w kręgu osób interesujących się tematem UFO pewne rzeczy uważamy za normalne, naturalne, otrzaskani jesteśmy z tymi informacjami, zaznajomieni po prostu. Natomiast co z tak zwanymi masami? Masami, które na co dzień nie interesują się tym zjawiskiem, wiedzą, co to UFO, ale nie zgłębili tematu. I dla nich to jest tylko hasło, coś, co się kojarzy z Marsjanami, z filmami science fiction, ale tak naprawdę, drodzy Państwo, gros opinii publicznej nie myśli o konsekwencjach kontaktu w jakiś pogłębiony sposób, jeżeli o tym w ogóle myśli. Natomiast grono osób związanych z Disclosure, w tym wspomniani Sheehan, Elizondo czy Mellon, zaczęli w różnych momentach przestrzegać przed katastrofalnym ujawnieniem. Sytuacją, kiedy informacje o UFO UAP-ach wymknęłyby się spod kontroli i mogły przynieść więcej szkody niż pożytku. Każda z tych osób inaczej jednak definiuje ten termin, katastrofalne ujawnienie i płynące z niego zagrożenia. A ponieważ ujawnienie to też projekt informacyjno-manipulacyjny, w ramach którego wprowadzono nam przecież nowe terminy, tą nową mowę ufologiczną w postaci takich terminów jak UAP, NHI, istoty nieludzkie itd., itd., to w przypadku katastrofalnego ujawnienia też musimy baczniej przyjrzeć się słowom, naturze tego terminu.
Bo chodzi o formę ujawnienia, która ma być katastrofalna. Oni tak mówią, tak to nazywają. Nie jest ona niebezpieczna, czy potencjalnie niebezpieczna. Nie, ona jest katastrofalna. Ona nawet nie jest potencjalnie katastrofalna, tylko z góry się mówi, że będzie to miało konsekwencje wręcz grobowe, tak? To jest taka pewna zabawa z odbiorcami, którzy otrzymują sygnał, że nie ma tutaj w tej sprawie półśrodków, nie ma żadnych wątpliwości. Jeżeli prawda o UFO, zdaniem tych ludzi związanych z Disclosure, nie zostanie ujawniona w formie kontrolowanej, dojdzie do katastrofy, do jakiegoś Armagedonu, którego mroczne skutki możemy sobie jedynie, jedynie wyobrażać. No dobrze, są dwie możliwości. Albo ludzie związani z ruchem Ujawnienie, ci wymienieni, tak, te wymienione nazwiska oraz ich otoczenie, chcąc mocniej oddziaływać na media, na społeczeństwo, na polityków, używają słowa katastrofalne ujawnienie jako takiego wzmacniacza przekazu. Rozumiecie, albo amerykański parlament poprze ujawnienie, to stopniowe, albo stanie się coś złego, czego skutki odczuje cały świat. Druga możliwość sugeruje, że Sheehan, Karl Nell czy Elizondo znają jakąś wersję prawdy, która jest naprawdę trudna i wstrząsająca, która odbiega od tego, jak nawet osoby bardzo mocno zaznajomione z tematem odbierają to zjawisko. No dobrze, ale z drugiej strony przecież od lat nam powtarzano do znudzenia jak mantrę, że prawda o UFO i obecności na Ziemi obcych jest ukrywana i że komuś zależy na tym, żeby to robić. Nawet się mówiło przecież niejednokrotnie, że przybysze wcale nie mogą mieć dobrych intencji. I jeżeli słuchacie mnie od dawna, to pamiętacie, że wielokrotnie o tym mówiłem, że ktoś nam zaszczepia jakiś przekaz. Pamiętacie też, że wspominałem jeszcze poza kanałem UFO historię, że tak naprawdę wśród możliwości, które istnieją odnośnie zjawiska UFO, jest też taka, mówiąca, że władze wielkich mocarstw światowych ukrywają informacje o UFO, ale być może dlatego, że sami nie wiedzą o tym wiele więcej niż powiedzmy badacze cywilni, środowisko ufologiczne. Albo też rzeczywiście te informacje mogą być dość niepokojące. Ale przecież powtarzano nam też od lat i jesteśmy jako nie tylko ludzie zainteresowani ufologią, ale chyba też jako, mówię o zachodniej cywilizacji przynajmniej, jako krąg kulturowy przyzwyczajeni do tego, że konfrontacja z istnieniem obcych, konfrontacja z prawdą może być trudna. Ile razy słyszeliśmy, że będzie szok poznawczy, że pierwszą ofiarą kontaktu będzie Kościół, a potem jakieś tam instytucje społeczne i państwowe. W większości te przewidywania były nie podparte żadnymi konkretnymi argumentami. Zatem czym jest to katastrofalne ujawnienie i komu ono mogłoby zaszkodzić?
Sprawdźmy, co mówił o nim wspomniany Christopher Mellon. Był jedną z pierwszych osób, która w 2023 roku podniosła ten temat. Mellon to taka szara eminencja ruchu Disclosure, który przez kilkanaście lat sprawował różne pozycje państwowe, a prywatnie jest on członkiem bardzo wpływowej familii z Pittsburgha i kimś w rodzaju lobbysty zajmującego się kwestią UFO. I tenże Mellon w połowie roku 2023 na portalu Politico opublikował taki artykuł, manifest, w którym napisał coś takiego, cytuję. Wydaje się wysoce mało prawdopodobne, aby ujawnienie informacji o UFO spowodowało zmianę w zachowaniu tych obiektów. Choć nie doświadczamy od nich aktów agresji, istnieje rodzaj stałego ich nadzoru nad poligonami i placówkami Departamentu Obrony, szczególnie tymi o potencjale jądrowym. Miejmy nadzieję, że zainteresowanie naszymi zdolnościami wojskowymi ma charakter czysto defensywny, pisał Mellon. On po prostu powiedział, że prawdopodobnie nie stanie się nic, kiedy ujawnimy prawdę o UFO, albo kiedy oni ujawnią prawdę o UFO, ale trzeba cały czas trzymać rękę na pulsie, bo widać wyraźnie, że obiekty UFO UAP po prostu interesują się na przykład stanowiskami z bronią jądrową. Mellon dodawał też, że choć obcy raczej nie zaatakują ludzkości, należy dokonać ujawnienia dla dobra ogółu w celu zjednoczenia ludzi, zjednoczenia Homo sapiens, a także próby zredefiniowania naszego miejsca w kosmosie. Było to takie mięciutkie wprowadzenie do katastrofalnego ujawnienia, bo w pewnym momencie w tym Politico Mellon pisze coś takiego, cytuję. Oczywiście Disclosure było początkowo szokujące i dezorientujące, ale wymogłoby zmiany naszych wierzeń i dopasowanie ich do nowej wizji kosmosu i naszego w nim miejsca. Koniec cytatu. Oczywiście twierdzi on, że ludzkość jest gotowa na przyjęcie prawdy o UFO, jaka by ona nie była. Nasi przodkowie też, tak to argumentuje, żywili liczne lęki, egzystencjalne lęki przed światem, a jednak je pokonali. No i koniec końców w tym artykule w Politico pisze on, że ujawnienie to przecież tylko kwestia czasu. Co prawda na portalu Politico nie używa on słowa katastrofalne ujawnienie, jednak mówi już o nim podczas inauguracji Fundacji SOL w listopadzie 2023 roku. Wspomina tam o niepokojach społecznych, zawirowaniach ekonomicznych, potencjalnym międzynarodowym wyścigu zbrojeń, by tylko się zabezpieczyć przed tymi nieznanymi obiektami. I to kontrolowane ujawnienie, czyli powolne ujawnianie informacji UFO, w które byłby włączony rząd i służby, miałoby być bardziej racjonalnym rozwiązaniem dla Ziemian niż takie właśnie nagłe ujawnienie tychże informacji, które mogłoby mieć jakieś tam katastrofalne skutki. Ale o tym katastrofalnym ujawnieniu mówił też pułkownik Karl Nell, o którym powiedziałem wam więcej w jednym ze streamów. I na tym samym spotkaniu Fundacji SOL pułkownik Nell, który jest znajomym Gruscha, zaprezentował pokaz slajdów. Jeden z tych slajdów, taki diagram, wywołał szereg kontrowersji, tak w dużym uproszczeniu, bo jak słuchaliście tamtego lighta, to wiecie co tam było. Był to po prostu plan kontrolowanego ujawnienia na kilka lat, rozpoczynający się w styczniu 2024 roku. Oczywiście wiemy, że byłoby to uzależnione od wprowadzenia ustawy Chucka Schumera w jej oryginalnym wydaniu, w jej oryginalnej wersji. To się nie uda. Nell mówił, że odpowiednio prowadzone, kontrolowane ujawnienie przygotowałoby masy na konfrontację z tym trudnym zagadnieniem, jakim jest spotkanie z obcymi. To by zapobiegło katastrofalnym przeciekom i zagwarantowało odpowiedni nadzór naukowy nad problemem UFO, a może nawet także nad kontaktem wreszcie z tą inteligencją, która za tym zjawiskiem stoi. Pułkownik Nell tą definicję katastrofalnego ujawnienia zaprezentował z punktu widzenia interesów Stanów Zjednoczonych. Bo Grusch mówił, tak, że inni sygnaliści też, że kraj ten posiada obce artefakty, jakiś materiał biologiczny, ale inni też go mają i prowadzą nad nim prawdopodobnie jakieś badania. Zatem to katastrofalne ujawnienie mogłoby też nastąpić, i to jest ta perspektywa amerykańska, gdyby ktoś inny, gdyby jakiś inny ośrodek, na przykład Chiny, zaczął publikować informacje, które mogłyby wstrząsnąć całą ludzkością. Co by się stało, gdyby na przykład Chiny, Rosja bądź jakiekolwiek inne państwo zdecydowało się obwieścić, że Ziemia jest miejscem działalności istot, o których nam nic nie wiadomo, poza tym, że nie są ludźmi i są istotami inteligentnymi? Oczywiście się rodzi pytanie, dlaczego Amerykanie tak się obawiają o roztropność innych narodów? Czy może oni sami po prostu chcą wziąć wszystko w swoje ręce i kontrolować ujawnienie i ujawniać tylko to, co chcą i kiedy chcą? Natomiast inaczej trochę prezentuje sprawę katastrofalnego ujawnienia Daniel Sheehan, który podaje bardzo konkretne informacje, na przykład o takim projekcie jądrowym, który pozwala amerykańskim pociskom dotrzeć nad Pekin dosłownie w kilka sekund. Technologia na to pozwalająca miała zostać rozwinięta w oparciu o zabiegi inżynierii wstecznej na znalezionych obiektach UAP. No dobrze, i on takie informacje co jakiś czas przemyca, mówi też, o czym mu donoszą sygnaliści. No i w jaki sposób takie konkretne informacje dotyczące projektów mogłyby doprowadzić do tak zwanego katastrofalnego ujawnienia. Ano w taki, że te nieziemskie technologie mogłyby zostać wykorzystane potencjalnie do zaprowadzenia nowego ładu na świecie. Ludzie by się też nagle zorientowali, że istnieje powiedzmy sitwa, która jest w posiadaniu przełomowej wiedzy i to jest taka jakby szyja, kark, który kręci głową o nazwie demokracja. Innymi słowy, rozsypałby się nasza wizja świata, choć i tak wiemy, że polityka i ekonomia rządzą się innymi prawami niż mówią wielcy uczeni, wielcy mężowie stanu i wielcy eksperci. Także w przypadku tego katastrofalnego ujawnienia, o którym mówi Sheehan, Musimy zwracać uwagę na to, jak zareagowałyby masy, jak społeczeństwo zareagowałoby na fakt, iż było przez dekady okłamywane. Oddzielny przykład i chyba temat na pojedynczy odcinek stanowi to, co mówi Luis Elizondo. On mówi wprost, że ludzkość na kontakt gotowa nie jest, podobnie jak na poznanie prawdy o tak zwanych istotach nieludzkich. Ale dlaczego? To opowiem wam innym razem, bo Elizondo, który kiedyś kierował projektem AATIP, który zajmował się problemem UAP jeszcze na długo przed biurem AARO, jest postacią bardzo kontrowersyjną, ale mówiącą ciekawe rzeczy. Zatem jak wielki wpływ miałoby ujawnienie niektórych informacji, na przykład takich, że obcy istnieją i działają? Czy samo istnienie obcych, nawet ich obecność na Ziemi, może wstrząsnąć ludzką mentalnością? Czy też może raczej dużo bardziej niepokojące okażą się szczegóły dotyczące tego, kim obcy są i czego chcą. Tych możliwości oczywiście nie będę wam nakreślać, bo zrobiłem o nich oddzielne filmy, ale obejmują one takie możliwości, że na przykład te istoty nieludzkie to jacyś mieszkańcy Ziemi, którzy są starsi niż my. Albo że to są przybysze z innego wymiaru, czy z innego czasu. Mówiąc krótko i podsumowując, zastanówmy się, co by było dla nas bardziej wstrząsające jako ludzkości. Stwierdzenie obcy są wśród nas, czy raczej monitorują nas ludzie z przyszłości. Ogólnie te słowa o katastrofalnym ujawnieniu, powtarzane coraz częściej, przyjmuję z pewną rezerwą. O ile obcy, czy te istoty nieludzkie, jak je tam nazywamy, dopóki oni się nie skontaktują z ludzkością, nie wyrażą swoich żądań albo nie przekażą jakichkolwiek informacji o sobie, będziemy skazani na wieczne niedomówienia i de facto wszystko, co wypłynie z rządu jako przeciek, czy od sygnalistów, czy od ludzi związanych z ruchem ujawnienie, będzie przyjmowane z rezerwą i kwestionowane. Poza tym ten temat, że kontakt z ET rozwali system na Ziemi, jest wałkowany od dawna. Ja nie wiem, czy to ujawnienie byłoby rzeczywiście tak bardzo katastrofalne. To zależy, czy oni mają informacje, które mocno odbiegają od tego, jak problem UFO od dekad jest prezentowany. Chciałbym wam jeszcze zwrócić uwagę na dwie płaszczyzny, taką filozoficzno-mentalną i ekonomiczno-materialną, na które może oddziaływać ujawnienie. Ta sfera filozoficzno-mentalna obejmuje elementy związane z kulturą i z tożsamością, w których człowiek zajmuje niekiedy centralne miejsce. I nagle trzeba będzie umieścić gdzieś tam na tej linii istoty nieludzkie, nieziemskie. O ile powiem wam, dla jednostek, szczególnie ludzi zainteresowanych UFO, to nie będzie może wielki problem, o tyle rzeczywiście będzie trzeba stworzyć nową formę myślenia o człowieku. Pojawi się taka gruba kreska, kiedy prócz Boga, aniołów będą jeszcze oni. To będzie bardzo ciekawe naprawdę. Myślę, że to będzie ta wielka zmiana, ta zmiana paradygmatu, powolna, bo osobiście nie wierzę, że ludzkość zwariuje, gdy dowie się, że na Ziemi są inne inteligencje, no chyba że nagle się dowiemy, że oni chcą nas zjeść. Owszem, moglibyśmy zwariować, gdyby się okazało, że te inteligencje mają wobec nas jakieś niecne, nieokreślone plany i czegoś od nas chcą, ale W takim jakimś dłuższym, dłuższym okresie, tak? Że nie można powiedzieć, o co im chodzi, ale o coś raczej chodzi i że na przykład grozi nam z ich strony jakieś niebezpieczeństwo. Natomiast trochę nie pojmuję i trochę się zastanawiam, dlaczego mówiąc o tym katastrofalnym ujawnieniu Amerykanie tak bardzo się nagle interesują rozpadem struktur i więzi społecznych. Prawda jest taka, że nie wiadomo, w jaką stronę ujawnienie się potoczy, jakie będzie miało skutki. Także nie wiem, mnie się bardziej wydaje, że chodzi o kwestie ekonomiczne. No bo zobaczcie, no jakby miało się odbić ujawnienie na ekonomii, tak? Załamaniem rynku, ludzie nagle by przestali z tego powodu kupować. No otóż niekoniecznie, ale spójrzcie na to od tej strony. Te ekonomiczno-społeczne skutki ujawnienia, one wcale się nie muszą wiązać z tym, że upadną kościoły i gałęzie przemysłu, chociaż z tymi gałęziami to może być różnie. Chodzi o coś innego, coś co już powiedziałem, a konkretnie uświadomienie obywatelom USA, a za nim obywatelom świata, że istnieje coś, co kiedyś nazwano cywilizacją wyprzedzającą. Czyli chodzi o ludzi, którzy mają dostęp do technologii pozaziemskiej i tworzący sobie nową przyszłość, projektujący przyszłość za naszymi plecami, by nas zniewolić albo na nas żerować. I to w jakiś sposób mogłoby doprowadzić do rewolty. Do rewolty, do utraty wzajemnego zaufania wszystkich wobec wszystkich. Bo pomyślcie tak, w jednej części świata ludzie głodują, nie dojadają, w drugiej no, zaczyna im się żyć coraz gorzej. Jedni na przykład nie mają w ogóle dostępu do elektryczności, innym się każe płacić coraz więcej za energię. Mamy na Ziemi szereg innych problemów związanych z klimatem, z energetyką, ochroną zdrowia i nagle okazuje się, że ktoś tam gdzieś na świecie, czy Amerykanie, czy Chińczycy, czy Rosjanie, ukrywa nowe osiągnięcia, które wyprzedzają nas, naszą cywilizację o setki lat. Pomyślcie, jakby się poczuł świat nauki. Okazałoby się, że istnieje ludzkość dwóch prędkości, a może nawet trzech. Czyli ta, która się powoli rozwija i ta, która dysponuje technologiami nie z tej ziemi, ale chce zarabiać na tej biedniejszej części, na tej cywilizacji, którą udało im się wyprzedzić. Innymi słowy, moim zdaniem ludzie wcale nie zareagują alergicznie na istnienie kosmitów, tylko katastrofalne ujawnienie może objąć to, że wściekną się narody całe i społeczeństwa, że rząd i służby, oczywiście tutaj nie mogę wskazać, który konkretnie rząd i służby, bo Grusch nam mówi, że tych ośrodków decyzyjnych może być wiele, ukrywają potencjalnie przełomowe informacje, które mogłyby może nie tyle uratować ludzkość, co znacznie nam pomóc. Ale by taki scenariusz mógł się zrealizować, to musielibyśmy założyć, że Grusch i jego koledzy mówią prawdę, to po pierwsze, i po drugie mają czyste intencje. A to też nie jest tak do końca pewne, o czym już wielokrotnie mówiłem. A czy waszym zdaniem dojdzie do katastrofalnego ujawnienia, jeżeli ktoś inny niż Amerykanie powie: hej, nie jesteśmy sami, nie tylko w kosmosie, ale i na Ziemi. Dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się i wesołych przygotowań do świąt. Cześć.